Pierścionka, szerszych spodni, luźniejszych butów. To może być przez wodę, wahania wagi, wystający brzuch, boczki, opuchnięte palce.
Sięgnij po Hydrominum. Hydrominum zawiera naturalne wyciągi roślinne wspomagające szybkie i skuteczne pozbycie się nadmiaru wody z organizmu.
Weź Hydrominum i poczuj się dobrze w swoim ciele. Wystarczy jedna tabletka dziennie.
Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Lek Magnokal łączy magnez z potasem i uzupełniając ich niedobory, wspiera układ nerwowy, mięśnie oraz serce.
I wszystko gra!
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dzień dobry, muszę pilnie zapisać się do dentysty.
Najwcześniej wtorek, 16.
Nie wytrzymam tyle, bardzo boli mnie ząb.
Proszę kupić w aptece Rapidentin. To lek, który szybko łagodzi ból i pozwoli dotrwać do wizyty. Rapidentin nakłada się na bolący ząb.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, to pan z bólem.
Bez bólu. Zastosowałem Rapidentin.
Rapidentin. Pierwsza pomoc na ból zęba.
Niektóre leki, stres, dieta mogą uszkadzać Twój mikrobiom, a potem czujesz to w jelitach. Regeneruj mikrobiom z Multilac. A dla osób starszych Multilac 60+ i wszystko wraca do normy.
Multilac. Regeneracja mikrobiomu w każdym wieku.
Mówiła, że nie chce mi tego pokazać? To dziwne.
Tak. Mhm. Pa! Biegnij na wyprzedaż do sklepów i na IKEA.pl. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Wszystko, czego możesz szukać w kawie, znajdziesz z Philips Latte Go. Świeżo zmielone ziarna, aksamitna pianka i aromat, któremu ciężko się oprzeć. Odkryj wszystkie swoje ulubione kawy na nowo. Philips Latte Go. Zawsze jest dobry moment na dobrą kawę. A teraz czasu masz więcej dzięki najszybszemu myciu.
Czy jesteś głodny przygód? Australijskie orzechy makadamia i słony karmel, otulone pyszną mleczną czekoladą. Sięgnij po kolejną przygodę z Nui.
Młody Bóg, ten to na pewniaka płynie przez życie. Ale czy wie, że jego przyszła emerytura wystarczać mu będzie tylko do 10? To może pomyśli o Pru i emeryturze bez obaw?
Najlepsze letnie połączenia? Jabłko i mięta. Ja i moja ekipa. Wiśnia i jabłko. Styl i luz. Muzyka i słońce. Ja i ty. Lato i Tymbark. To się łączy. Spróbuj nowego połączenia. Jabłko i jagoda.
Przy ulicy Finansowej mieszka Kacper, któremu potrzebny jest większy monitor. Na chwilę? Za chwilę! Z pożyczką na chwilę dla nowych klientów do 4000 zł z RRSO 0%. Weź na provident.pl. Provident. Jest dobrze.
Zmrożone ptasie mleczko? Wow, to teraz ta czekolada musi trzaskać. Pianka pewnie jest sprężysta, a każda kostka to ochłoda. Wow, spróbuj ptasie mleczko po zmrożeniu.
Jechała pomóc bratu w interesach.
Nic się pani nie stało? Raczej nie. Podrzucę pani.
Ale to spotkanie sporo namieszało.
Piękny hotel. Może przetrwa, jeśli deweloperzy się do niego nie dobiorą. Nie spocznę, dopóki ci nie pomogę.
Uczucie
Moja firma kupiła hotel.
kontra rodzinny interes.
Nie będzie szczęśliwego zakończenia. To się okaże.
Kolory miłości. W piątek o 20 w siódemce.
Gdy świat przyspiesza, my wrzucamy wyższy bieg.
Witam w raporcie.
Najgorętsze newsy.
Goprowcy przetestują latający motocykl.
Elektryczna gąsienica jest bardzo dynamiczna. Może rozpędzić się nawet do 100 km na godzinę.
Najważniejsze wydarzenia.
81. Rajd Polski.
Jest bardzo głośno, kłęby dymu.
Adrenalina. To robi największą robotę.
To nas kręci. Raport Turbo. Od poniedziałku do piątku o 18 w TVN Turbo.
W poprzedniej części 48-letni Artur Duduś wraz z żoną
Pewna, że chcę ją usłyszeć.
Aplikacja mBanku nie rozmnoży wolnych miejsc na parkingu.
Ale opłaci, przedłuży lub skróci czas parkowania, skądkolwiek chcesz. Wygodnie i bez czekania. mBank. Technologia do usług.
Orial Aqua Plus każdego dnia. Rozerwij, wsyp i poczuj wpływ Orial Aqua Plus z formułą elektrolitową H2 Orial Boost. Wsparcie wchłaniania wody i codzienne nawadnianie z Orial Aqua Plus. Szukaj w aptekach.
Jak się ekscytować, to Allegro Days. Tylko do niedzieli odkrywaj promocję Allegro Days do minus 40%. Jak tak, to Allegro.
Broszka, pochwa, brzoskwinka? Mów jak chcesz, ale na grzybicze infekcje intymne weź Clotidal Max i zapomnij o problemie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz w Agacie promocja na wszystkie produkty. Do 25 rat 0% albo 100 zł na następne zakupy za każdy wydany 1000. Zyskaj do 2000 zł. Ale to nie wszystko, bo dodatkowo ten komplet stolików jedynie 199 zł. I zobacz, jak tanio masz meble i dodatki w Agacie. Na przykład ta lampa stołowa 29 zł, a ten dzbanek z pokrywką wow, tylko 6 zł. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Niektóre leki, stres, dieta mogą uszkadzać Twój mikrobiom, a potem czujesz to w jelitach. Regeneruj mikrobiom z Multilac. A dla osób starszych Multilac 60+ i wszystko wraca do normy.
Multilac. Regeneracja mikrobiomu w każdym wieku.
Kogo zaprosiłaś? Zwariowałaś? Sklepikarze na przyjęciu? Co ludzie powiedzą? Szydzą z mojej rodziny i szkoły. Jesteś taka sama.
Słodko ostro. Dziś o 20 w siódemce.
W jednym narożniku ja. W drugim
Michael Keaton, Jack Nicholson. Batman. W sobotę o 20 w siódemce.
Czy ktoś chce zrezygnować? Pierwsza krew!
Mistrzowskie pojedynki Eternal Glory w niedzielę o 14:15 w siódemce.
Relaks w łazience? No u nas nie bardzo. Rano korek, a według mamy szafka woła o pomstę do nieba. Może czas na zmiany? Większe lustro, więcej miejsca.
Prysznic, w którym tata przestanie fałszować. Leroy Merlin zaprojektują i nawet zamontują całą łazienkę. I każdy, nawet kot, będzie zadowolony. Leroy Merlin z miłości do domu.
Za 50 metrów skręć w prawo.
W prawo? Ale przecież tam jest Lidl.
Dlatego mówię, że trzeba skręcić. Zakupy zrobicie tam i jest duży parking. Ram pam pam.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Łatwo parkuję, szybko kupuję.
Bo jak parking, szerokie alejki i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
Broszka, pochwa, brzoskwinka. Mów jak chcesz, ale na grzybicze infekcje intymne weź Clotidal Max i zapomnij o problemie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Co wakacje, zawsze to samo. Kochanie, zjadłam coś nie tak. Mamo, kręci mnie w brzuchu.
Zemsta faraona znowu. Polecam Atoxil. Sorbent jelitowy najnowszej generacji. Wyobraź sobie miliardy inteligentnych cząsteczek, które natychmiast pochłaniają toksyny. Dzięki innowacyjnej technologii Atoxil chroni Twoje zdrowie przed toksynami.
Z Atoxilem nic nas nie zaskoczy.
Atoxil usuwa toksyny i ratuje Twoje wakacje.
Teraz w Agacie do 25 rat 0% albo 100 zł na następne zakupy za każdy wydany 1000. Na wszystkie produkty. I zobacz, jak tanio masz w Agacie. To lustro ścienne za 29 zł, a ta poduszka dekoracyjna tylko 19 zł.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Herbapol Wrocław, producent leku Taninal na biegunkę i zatrucia pokarmowe.
Sponsorem programu jest dystrybutor napoju Litorsal Nawodnienie na uzupełnienie płynów.
Od kilku miesięcy jako prywatny kierowca zamożnej bizneswoman.
Halina zaczęła rzucać mi dwuznaczne teksty. I powiedziałem, że nie będę dłużej dla niej pracował.
Alia, witaj w domu. Jak dobrze, że jesteś. Wy dwoje szykować się już na ślub?
Miłość potrafi namieszać.
Kogo zaprosiłaś? Zwariowałaś? Sklepikarzy na przyjęciu? Co ludzie powiedzą?
Film twórców bajecznie bogatych Azjatów.
Twojego dzieciaka przyłapano na trójkąciku w szkole. Twoja córka pali trawkę, ale to spoko laska.
Słodko ostro. Dziś o 20 w siódemce.
Czy na wakacjach zapłacimy w Biedronkach inaczej niż w domu?
No niestety, od razu się czuje różnicę.
Takie ceny bardziej dla turystów.
Ja mam luz, ja mam do Lidla.
Sprawdziliśmy wakacyjne kurorty. Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. Ceny tych produktów w Biedronkach w kurortach były wyższe niż w innych badanych miastach. I to nawet o ponad 18 zł. A w każdym Lidlu ceny tych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Pierwszy zarost. Pierwszy makijaż. Pierwsze dramaty. Czas na pierwszy Medispirant. Medispirant mineralny to skuteczna ochrona przed potem i przykrym zapachem dla dzieci i młodzieży. Zawiera bioaktywny ałun i pielęgnujący olejek bawełniany. Naturalnie najlepsze dla delikatnej skóry. Medispirant mineralny działa od pierwszego użycia. Zdaje egzamin w każdej sytuacji. Medispirant. Bez potu na dobre.
No trudna ściana, ale proszę, meble Kubik dadzą radę. I 15 lat gwarancji.
A z szerszą lodówką?
Nie ma problemu.
A nie chodzi pan czasem do czternastki?
Mirka? Ja ci wsadziłem tego lizaka do zielnika, bo ty mi zgniotłaś plastyczną mapę Karkonoszy.
Ale to nie od Pieszczyńska była.
Ziębała cię widział.
Przepraszam, a pani przypadkiem nie ma rodziny w Opocznie?
Teraz w Agacie do 25 rat 0% albo 100 zł na następne zakupy za każdy wydany 1000. Na wszystkie produkty. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Stoi w upale Ania szczęśliwa. Choć jest gorąco, pot z niej nie spływa. Wszystkich zadziwia. Perspiblock Forte Ania stosuje, a więc poceniem się nie przejmuje. Marek podobnie. Ma suche dłonie, stopy i klatkę, a nawet skronie. Perspiblock Forte od wewnątrz działa, więc na powierzchni całego ciała twoje pocenie nie będzie kłopotem. Weź Perspiblock Forte i nie martw się potem.
Jak się ekscytować, to Allegro Days. Tylko do niedzieli odkrywaj promocję Allegro Days do minus 40%. Jak tak, to Allegro.
Biorę biotynę, a włosy ciągle wypadają. Co jest nie tak?
Sama biotyna może nie wystarczyć. Kluczowy jest też cynk, który hamuje wypadanie włosów i wspiera ich odrastanie.
Mam stosować dwa produkty?
Jeden. Biotinozin. Jedyny lek łączący najwyższą dawkę biotyny z wysoką dawką cynku. Biotinozin działa dwutorowo.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotinozin. Siła dwóch składników. Włosy gęstsze, grubsze i mocniejsze.
Mam więcej? O tak.
Czerwone?
No co, miałyśmy więcej. Mamo, długo jeszcze? Długo! Bo mam więcej.
Rossmann to moja drogeria, bo daje mi więcej. Szukam produktów ze znaczkiem mam więcej i zyskuję więcej. W tej samej cenie.
Bo tu mam więcej.
Rossmann.
Moja drogeria.
Ojej, znowu jazda autem? Ja nie chcę.
Będzie dobrze. Mam dla Was Lokomotiv.
Ale super! Nie boję się zakrętów, gór, ani ostrego hamowania.
Lokomotiv to prosty sposób
na prostą podróż.
Z dobrym samopoczuciem. Pastylki do ssania, suplementy diety drażetki, syrop już dla trzylatków. Teraz nowość, Lokomotiv Krople.
Lokomotiv. Niezastąpiony w czasie podróży.
Niektóre leki, stres, dieta mogą uszkadzać Twój mikrobiom, a potem czujesz to w jelitach. Regeneruj mikrobiom z Multilac. A dla osób starszych Multilac 60+ i wszystko wraca do normy.
Multilac. Regeneracja mikrobiomu w każdym wieku.
Będzie potrzebny refleks i autentycznie nerwy ze stali.
Mistrzowie twardzi, niepokonani, odważni. Zaczynają się bać.
Czy ktoś chce zrezygnować?
Pierwsza krew!
Będą mówić, że piłkarze nie mają jaj.
Medyka, mogę na sekundeczkę?
Mistrzowskie pojedynki Eternal Glory w niedzielę o 14:15 w siódemce. Są tacy, którzy szanują tylko argumenty siły.
Rzucić broń. Chcesz się bić? Rób to, co ja.
Ci gliniarze używają ich bez umiaru.
Zaproszono mnie. Który mnie kopnął? Ja.
W pracy twórczo je rozwijają i trzeba przyznać, że eksplodują pomysłami.
Uważaj.
Oto klasycy gatunku. Chris Tucker, Jackie Chan. Godziny szczytu. Super seans w niedzielę o 20 w siódemce.
Na program zaprasza jego sponsor, firma Herbapol Wrocław, producent leku Taninal na biegunkę i zatrucia pokarmowe.
Sponsorem programu jest dystrybutor napoju Litorsal Nawodnienie na uzupełnienie płynów.
W poprzedniej części. Mąż 33-letniej Julity Jankowskiej pracuje jako osobisty kierowca bogatej bizneswoman.